Cześć wszystkim. Odpowiem od razu na takie dosyć szybkie pytanie, które często dostaję od graczy, którzy dołączają na naszą grupę na Facebooku PL Expendables World War Heroes bądź na WWH Poland Polska. Z zapytaniem, co daje przynależność do klanu. Od razu tutaj odpowiadam, przede wszystkim są to na pewno umiejętności. Dla takich graczy, którzy po prostu rozpoczynają swoją grę, biegają po mapach, można naprawdę dużo więcej uzyskać, grając w klanie, który ma wykupione umiejętności. My się staramy w wszystkich naszych klanach wykupować takie umiejętności. Jest to zależne od wszystkich graczy, bo to my wpłacamy tutaj złoto na rzecz klanu. Możemy z konta gości też wpłacać, to nas dużo nie kosztuje. Aktualnie mamy w czterech naszych klanach wykupione umiejętności. Wszystkie potrzebne w piątym klanie dokupujemy. To jest też zależne od aktywności graczy i tak dalej. W każdym bądź razie tutaj takie umiejętności można sobie zwrócić uwagę, jak przełączam, co mamy tutaj takiego na plus. W każdym bądź razie tutaj akurat widać, że mamy wykupione stałe umiejętności i te aktywne wykupujemy też często, na ponad 150 dni mamy wykupione. Też jeszcze troszeczkę złota w zapasie mamy. Klan pierwszy, już tutaj gracze nie muszą wpłacać żadnego złota. No i to jest taka pierwsza w sumie rzecz, która przychodzi mi na myśl. Druga to jest taka, że na przykład jako nasz klan staramy się zawsze pomagać wszystkim graczom tutaj w uzbrojeniu. Myślę, że takich filmów posiadamy dosyć sporo. Ja tutaj akurat gram takimi broniami troszeczkę mocniejszymi, ale też posiadamy filmy, jakimi broniami grać na niższych tutaj levelach, poziomach. Posiadamy naszą grupę na Messengerze, na której zawsze staramy się pomagać. Jeżeli ktoś się zgłosi, to dodamy na taką grupę, tam jest ponad 250 osób, więc myślę, że warto przynależeć do takiej grupy, aby troszeczkę więcej się dowiedzieć rzeczy. Mamy też grupę dla takich ważniejszych informacji, mamy grupę dla graczy plus 18 lat. Także myślę, że tutaj troszeczkę tego mamy na naszym forum na Facebooku PL Expendables World War Heroes. Mamy naprawdę bardzo dużo poradników, informacji odnośnie gry. Ja tutaj też często staram się, powiedzmy, jak już pomagać też graczom, jeżeli mają jakieś błędy, nie mogą się zalogować do gry. Często na przykład mogę zrobić coś takiego, że wchodzę tutaj na przykład, przypuśćmy tam w ID danego gracza. Jeżeli on nie może się zalogować, widzę tutaj jego ID, także na przykład mogę napisać do twórców gry z zapytaniem, o co chodzi z danym kontem, ale oczywiście to tylko w takich kryzysowych sytuacjach, jeżeli rzeczywiście ktoś ma problemy. Na pewno tutaj na naszej grupie, jak się zapytamy, o co może chodzić, to nasi gracze postarają się pomóc w takich sytuacjach dosyć mocniejszych. Mogę tutaj rzeczywiście się zapytać twórców, o co chodzi. Nie jedno już konto mi się udało odzyskać, więc na pewno to jest bardzo duży plus. Też na przykład w klanie mamy dużo informacji odnośnie gry, ja też staram się przekazywać, co się tylko dowiem odnośnie nowych aktualizacji, nowych broni, też często testuję, więc tutaj zawsze to jest jakiś jakaś informacja już troszeczkę wcześniej dla graczy. No na pewno też po prostu wspólne treningi, które prowadzimy, prawie codziennie gramy razem. Na pewno jeżeli ktoś się zapyta, to postaramy się taki pokój stworzyć, żeby razem pograć. Tutaj na pewno jesteśmy bardzo aktywni akurat w tej kwestii, pomimo że jesteśmy klanem, który też tam zdobywa te punkty i dąży w rankingu, to takie gry dla nas to jest też podstawa, aby po prostu tutaj graczy łączyć. No i na pewno co najważniejsze, to jest wspólna ekipa, dużo osób z doświadczeniem, którzy pomogą. Myślę, że tutaj też niejednokrotnie mamy dobrych kolegów w klanie, osoby, z którymi możemy pogadać, popisać, pośmiać się i tak dalej, więc myślę, że przynależność sama w sobie do klanu na pewno jest czymś bardzo na plus. Jakbyście chcieli sprawdzić, o co z tym chodzi, ja zapraszam do naszego klanu. Tutaj, że tak powiem, jest pokazane na screenie, tutaj podłączam to pod post na zdjęciu, jakie klany my posiadamy. To jest na pewno te PL, takie łamane z wykrzyknikiem. Posiadamy też jeszcze PL z wykrzyknikiem plus dwójka, bo to jest drugi klan, plus trójka jako trzeci klan, plus czwórka jako czwarty klan i plus piątka jako piąty klan nasz. Posiadamy troszeczkę więcej, bo też nas jest więcej, także zapraszam tutaj do dołączania do naszych klanów. Myślę, że miejsce zawsze się znajdzie dla osób, które chciałyby grać wspólnie z nami. Tutaj jeszcze pokażę nasz drugi klan, też troszeczkę tych graczy mamy we wszystkich klanach, także zapraszam do dołączania. A może jeszcze na chwilę przejdę do naszego trzeciego klanu. Tutaj mamy o czwarty już widzę nasz klan, nasz piąty jeszcze troszeczkę raczkuje, więc nie jest aż tak powiedzmy wysoko, no ale tutaj na 112 miejscu PL3 nasz kolejny klan, także zapraszam do dołączania do większej ekipy. Wspólnie na pewno dużo łatwiej, lepiej się gra. Zwróciłem uwagę, że gracze, którzy dołączają do klanu i są przynależni na zasadzie takiej, że grają, rozmawiają, to na pewno są dużo bardziej zadowoleni z gry. Myślę, że to jest bardzo znaczące, aby sobie miło, że tak powiem, ten czas wieczorami uzupełnić. Dzięki wielkie i cześć.